Dzień dobry, nazywam się Kaja Klimek, a to jest konkurs filmów krótkometrażowych na Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni. W tym roku co prawda spotykamy się wirtualnie, ale za to z każdym reżyserem i każdą reżyserką filmów z konkursu z osobna. A moją gościnią jest Agnieszka Nowosielska, reżyserka filmu Wyraj. Dzień dobry, moja droga, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Fajnie, że się spotykamy, żeby porozmawiać o Twoim filmie, bo przyznam, że jest to film, który zrobił na mnie bardzo duże wrażenie. Wizualnie, muzycznie, opowieścią, jakby ja sobie tutaj mogę pozwolić na, na dzielenie się swoją opinią, <laughs> więc bardzo Ci za ten film dziękuję. I mam do Ciebie właściwie milion pytań, ale mamy tylko piętnaście minut, więc się będę streszczała. Chciałam Cię zapytać, co było takim pierwszym punktem, z którego ten film się wziął, bo tutaj można by pewnie rozmawiać i o scenariuszu, i o konstruowaniu tego świata, ale to może za chwilę. Jestem strasznie ciekawa po prostu samego punktu wyjścia, więc gdybyś mi mogła coś o tym powiedzieć.
Mhm. Mm, nie wiem, czy pamiętam taki pierwszy punkt, ale to na pewno była składowa paru elementów, czyli moich jakichś o, o, poszukiwań obecnych, nie wiem, na poziomie przemyśleń i tego, co mnie obecnie dotykało. Myślę, że też w kontekście takiej historii, w sensie kiedy już wiedziałam, jak, jak to ubrać, to był, kiedy, było, kiedy zobaczyłam na YouTubie filmik chłopców z Podlasia, który, zresztą nie wiem, czy z Podlasia tak naprawdę, ale taki filmik na YouTubie Pogrzeb kota.
Mhm.
I, i tam właściwie jakaś grupa chłopców sobie urządziła taki właściwie jeszcze, jeszcze bardziej pojechany pogrzeb niż, niż jest w filmie. I jakoś to mnie tak dotknęło i, i sobie stwierdziłam, że, że to jest, to jest, to jest jakiś, jaki, jakiś fajny początek tego filmu. W sensie oczywiście u mnie w filmie ten kot wstaje i tam trochę, trochę jest inaczej, ale faktycznie jakoś wtedy mi się to wszystko wykra-, wykrystalizowało na jakiegoś już, już powiedzmy historii, że, że historia właśnie by, by, by była taka.
Mhm.
Ale, ale jakimś punktem chyba zapalnym takim bardziej wcześniej było, było, było sobie w ogóle jakieś przemyślenia na temat tego, tego, że, że różne rzeczy nam się w życiu wydarzają i zazwyczaj kiedy już jest po jakimś wydarzeniu, widzimy dopiero te wszystkie jakieś znaki, które do nas krzyczały. I, i dopiero rozumiemy, że mogliśmy coś powstrzymać i ten, ten żal po tym, kiedy już coś, coś się wydarza i jakoś, jakoś dużo na ten temat myślałam w ramach takiej, takiego przenikania się jakichś trochę dwóch rzeczywistości, tej, tej, tej jakiejś takiej podskórnej i tej namacalnej.
Mhm. No faktycznie gdzieś tutaj się te światy ze sobą spotykają i Różnie można myśleć o kinie, ale ono też może być takim miejscem, w którym, nie wiem, czy magia, czy realizm magiczny, czy metafizyka mają swoje wejście. I, i tak tutaj jest, ale bardzo to jest ciekawe, że, że my tutaj dosyć możemy odchodzić właśnie w tego typu rozmowę, ale punktem wyjścia jest wideo na YouTubie, na którym był pogrzeb kota, więc ten konkret się tutaj niesamowicie też zderza.
Mhm. <laughs>
I teraz powiedz mi trochę o tym miejscu, w którym my się znajdujemy. Na ile ta konkretna lokacja, ta przyroda wokół, na ile to też wpływało na opowiadaną przez ciebie historię? Czy ty przyszłaś tam już jakby z gotową opowieścią o tym świecie, czy jednak, bo no też ten film ma taką formę, że przepływamy między różnymi obrazami, czy jednak to się jednak tam jeszcze wydarzało, że tak powiem?
Em, tro-, trochę się mniej wydarzało niż się może wydawać faktycznie z ekranu, bo, bo jednak, e, wiadomo, że przy, przy tych naszych etiudach ciężko, ciężko sobie trochę pozwolić na taką, e, na niezaplanowanie czegoś i, i jednak wydarzanie się.
Mhm.
Choć parę rzeczy tam zła-, złapałyśmy, e, z Basią, która, e, jest autorką zdjęć, e, ale faktycznie jednak większość rzeczy była zaplanowana. My też bardzo długo szukałyśmy wszystkich lokacji, właściwie tam każda lokacja była naprawdę wybierana i jeździłyśmy po tym Podlasiu ze trzy miesiące <laughs> i po prostu jeździłyśmy i szukałyśmy i, i tak naprawdę każda łąka, każda droga, e, ścieżka czy pole, to, to nic tam nie jest przypadkowego. To, co nam się udało złapać i jest w filmie, to konie dzikie, e, które tam na początku biegną, bo, e, trafiłyśmy na taką wysepkę przy rzece Narew, e, która się okazało, że jest jedynym w Polsce pastwiskiem i hodowlą, e, dzikich polskich koni.
Mhm.
I one sobie się okazało, że po tej wyspie biegają i faktycznie udało nam się je uchwycić pięknie. E, więc gdzieś byłyśmy na to otwarte, czy, czy no też, e, miałyśmy w sobie otwartość, jeżeli chodzi o pogodę, że gdzieś faktycznie nas to niebo interesowało i, i za każdym razem, kiedy się coś ciekawego na nim działo, to kierowałyśmy kamerę w tamtą stronę. Więc faktycznie jakaś uważność i czujność była w nas cały czas, ale, ale jednak większość rzeczy musiałyśmy sobie zaplanować i jednak realizować to, co było zaplanowane.
Mhm. Chciałabym Cię też zapytać właśnie w tym kontekście pokazywania tego świata. Rzadko w filmach widzimy tak mocne intro, jeszcze przed tytułem, jeszcze przed jakby właściwie początkiem. Czy dla Ciebie to jest istotne, żeby widza w jakiś sposób złapać za pomocą takiej sekwencji obrazów jak tutaj? Bo dla mnie to było bardzo zaskakujące, że właściwie okej, ja już w miarę wiem, co się będzie działo dalej i jest to taki jakby mały zwiastun w takim właściwie sensie też metafizycznym, bo zwiastun no to też jest jakaś zapowiedź w takim nie tylko filmowym wydaniu, jak my się przyzwyczailiśmy, ale też jakimś głębszym, więc o to Cię chciałam też zapytać, o, o strukturę właściwie tego początku.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Tak, y, gdzieś, gdzieś w pewnym momencie, y, pisania tego i, i też, y, już przygotowywania się do filmu, Zrozumiałam, że, że gdzieś w tym filmie chyba tak naprawdę akcja i samo to, co się dzieje, być może ma mniejsze znaczenie niż cała atmosfera, klimat i wszystko, co bardziej będzie wpływało impresyjnie. Więc no to intro ma głównie na celu właśnie wprowadzenie widza już w ten, ten klimat, w ten świat. I faktycznie gdzieś on, ono opowiada już całą historię, właściwie opowiada cały przebieg filmu tak naprawdę. No ale, ale to już dla chyba i uważniejszych widzów albo no, no głównie miało to na zasadzie, miało, miało cel wprowadzenia w jakąś atmosferę, w jakiś stan duchowy.
Mhm. A poza tym jest też ten motyw, o którym mówiłaś wcześniej, czyli czytanie tych znaków. Że jeśli od samego początku skupisz się na tym, co widzisz, to widzisz więcej już później w kontekście tego, co dopiero się wydarzy.
Mhm. Tak.
Także to jest takie podwójne. A nastrój, no, atmosfera tego filmu jest absolutnie jakaś niezwykła. I chciałam Cię też zapytać, bo wspomniałaś o pracy z Basią Kaniewską, z którą, która robiła zdjęcia do tego filmu.
Mhm.
Zawsze mnie to interesuje na linii między reżyserem a operatorem, jak właściwie tutaj się tworzy komunikacja i jak, na czym to polega.
Mhm.
Czy wy pracujecie bardziej intuicyjnie i jesteście zgrane? Czy macie jakiś plan, w który Ty wdrażasz ją? Jak to działa? Jak, jak, jak to tutaj wygląda?
Znaczy my z Basią zrobiłyśmy jak dotąd wszystkie filmy razem, więc to już był nas, nasz kolejny film i jesteśmy już takim duetem dosyć y, y, zgranym i już, już przetarłyśmy sobie jakieś y, szlaki. Ym, więc no, no tak naprawdę Basia jest w mocnym, w mocnym, w mocnej części współtwórcą filmu po prostu. I, I faktycznie my się mocno przygotowujemy do zdjęć i jednak większość rzeczy jest zaplanowana przed, um, ale faktycznie um, no, no jest współtwórcą bardzo silnym i na poziomie narracyjnym, i na poziomie wizualnym. Faktycznie gdzieś, gdzieś jest to po prostu wspólna praca.
Mhm, jasne. Porozmawiajmy też o aktorach, bo ym, po pierwsze ym, trudno jest znaleźć ym, jeszcze tak młode, tak małe właściwie dziecko, jakim tutaj jest Adam Rzędzian, który gra Pietrka, więc o tym chciałabym się dowiedzieć trochę.
Mhm.
Też chciałabym porozmawiać jednak o tej najbardziej chyba oniryczno-efemerycznej aktorce, jaką mamy, <laughs> jaką jest Agata Buzek, która potrafi po prostu zagrać tego rodzaju rolę, więc gdybyś mogła trochę o tym opowiedzieć, a później po prostu przejdziemy dalej, bo bardzo przykuwające są te dwie kreacje dla mnie, więc...
<laughs> Mhm.
No, o Agacie myślałam już pisząc scenariusz i po prostu bardzo, bardzo mi zależało, żeby to ona była i się udało, <laughs> więc faktycznie tutaj dłużej się nie zastanawiałam, dłużej nie szukałam, Agata się zgodziła, więc no po prostu wszystko tu się ułożyło idealnie. Z Adasiem był, był, znaczy nie, że z Adasiem, tylko po prostu z właśnie, tak jak mówisz, znalezieniem chłopca w tym wieku i, i takiego był większy problem i faktycznie długo, długo szukałam. Robiłam castingi, jeździłam po wszystkich tam okolicznych miejscowościach. No i z Adasiem akurat jest ciekawa historia też w kontekście trochę atmosfery tego filmu, bo um, moja kierowniczka produkcji pomyliła nazwę miejscowości, w której miałyśmy kręcić i zorganizowała casting sto pięćdziesiąt kilometrów od tej miejscowości.
Okej.
Ja, ja na początku byłam dosyć, znaczy nie, nie że zła, ale no po prostu czułam, że trochę bez sensu robić tam casting, no ale, ale stwierdziłam, że już skoro został ogłoszony i, i są jakieś zgłoszenia, to pojadę. No i tam znalazłam Adasia, który się okazało, że właściwie był tam tylko na wakacjach u babci i mieszka właściwie blisko miejscowości, w której kręcimy, więc jakoś wszystko w ogóle się ułożyło tak idealnie, ale faktycznie gdzieś był przeznaczony do tego filmu i, i tyle.
Mhm. Mhm. A opowiedz też trochę o tym, jak ty z nim pracowałaś, bo jednak ym, no gdzieś on musiał coś wiedzieć na temat tej sytuacji, że tutaj jednak y, ta krew z nosa, że to jest jednak taka sytuacja, y, ktoś rośnie w siłę, on jest coraz słabszy. Bardzo to jest dla mnie interesujące, bo y, on bardzo naturalnie wchodzi w tę sytuację, a jednak no, chociażby począwszy od tego pogrzebu kotka, to są sprawy, y, nazwijmy to po imieniu grube, jak dla małego chłopca, więc to jest dla mnie też interesujący wymiar.
Mm, mm, mm.
Bardzo.
No, no gdzieś, gdzieś się starałam te wszystkie rzeczy po prostu ubrać w zabawę tak naprawdę i, i bardziej się kierować tą, tą, tą jakąś grą, zabawą, w którą, w którą go jakoś wprawiałam, ale też z Adasiem ta praca była dosyć łatwa, bo on jest tak prawdziwy we wszystkim, co robi i mówi i, i tak jakiś taki elastyczny i, i, i intuicyjny, że, że właściwie ta praca była z mojej strony jakaś, jakaś niewielka tak naprawdę już na planie.
Hmm. Wow, no to faktycznie wszystkie te elementy zagrały i tu słowo klucz, bo jednak też poza tym intro, które jest takie mocne, w temat tego filmu i w nastrój niesamowicie wprowadza nas muzyka, więc chciałam Cię zapytać o współpracę z Patrykiem Zakrockim, bo to jest jednak jeden z takich muzyków, który no, niesamowicie ilustruje.
Mhm.
I, i właśnie to mnie jakoś tutaj bardzo też przykuło. Czy to był pierwszy muzyk, o którym myślałaś? Jak to? Opowiedz mi po prostu trochę więcej o tym, bo to ciekawe.
Mhm. No, no ja Patryka już jakby śledzę jego jakiś, jego twórczość od dawna i faktycznie mm, Gdzieś o nim pomyślałam już na wcześniejszym etapie, tak naprawdę jeszcze, jeszcze trochę przed montażem, bo, bo na początku gdzieś indziej szukałam muzycznie, jakoś tam trochę bardziej eksperymentalnie do tego próbowałam podejść, ale to jakoś nie zadziałało, więc faktycznie w pewnym momencie się odważyłam zadzwonić do Patryka i, i się zgodził, więc, więc to było super. No, no i no, to jest też niesamowita e, e, współpraca z takim twórcą, e, bo, bo faktycznie to, e, język muzyki to jest tak bardzo inny język niż język filmu, że, że też ta, takie, o ile współpraca, nie wiem, z montażystą, z operatorem, z aktorami jest dosyć taka dla mnie intuicyjna i, i trochę wiem, o co chodzi, tak z, z, muzy- z muzykiem już musiałam trochę się mu oddać bardziej niż tutaj, musiałam też oddać kontrolę jakąś.
Mhm.
No ale to było super, bo faktycznie po prostu Patryk wiedział lepiej, <laughs> co tutaj, jak to zobrazować, jak to zilustrować.
No. Ale, ale faktycznie to zagrało niesamowicie, bo ym, no tam nie ma jakby fałszywego tonu w żaden sposób, czegoś, co do siebie nie pasuje.
Mm.
To jest bardzo, ym, bardzo interesujące też, jak się ten film ogląda, że to jest takie niesamowicie spójne. Chciałabym Cię też zapytać ym, w takim szerszym planie, bo tak jak mówiłyśmy na początku, jednak kino może być taką sferą, gdzie wydarza się jakiś taki naddatek. Wiesz, ja jestem właściwie świeżo po e, seansie Stalkera. Nigdy tego filmu wcześniej nie widziałam, dopiero ze dwa, trzy miesiące temu i do, do teraz to ze mną zostaje.
Mhm.
A jest to jednak taki rodzaj kina, e, który no gdzieś e, przekracza właściwie. E, I chciałabym Cię zapytać, jak Ty widzisz e, m, takie widzki jak ja w relacji do swoich filmów i jak ty, jak ty o tym myślisz, że po drugiej stronie tej historii są osoby, które się z nią spotykają i dla, dla Ciebie to jest jakoś ważne, żeby co, co się z widzem dzieje w trakcie oglądania Twoich filmów, bo jednak mam takie poczucie, że wyszłam z tego trochę jakby taka, wiesz, dotknięta tym kinem, w takim um, muśnięta bardziej, bo to nie jest taki dotyk, tylko coś takiego um, no, mocnego, a jednocześnie bardzo metafizycznego, więc ciekawa jestem, jak Ty na to patrzysz.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Chyba nie mam w sobie takiej jakiejś silnej intencji. Raczej, raczej wydaje mi się, że to jest też rzecz, której chyba nie staram się kontrolować. Po prostu chyba, chyba wypuszczenie filmu jest trochę jak z oddaniem, nie wiem, jak wypuszczeniem dziecka w dorosłość trochę, tak sobie to wyobrażam, że, że teraz już, już ono sobie samo działa <laughs> i oddziałuje.
Mhm.
A, a jest tyle składowych, które jednocześnie wpływają na odbiór filmu, jakiś obecny nastrój, moment w życiu, że, że gdzieś to jest jakaś zawsze inna historia z każdym człowiekiem i raczej oddaję, już to jest chyba bardziej relacja tego filmu z tym człowiekiem niż moja bezpośrednia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Choć pośrednio też, też, ale chyba się, bardziej chyba się skupiam na relacji mojej z filmem, a potem filmu z kimś niż, niż tej relacji za pomocą.
Mhm.
Choć też pewnie trochę, nie wiem właściwie.
<laughs>
Chyba, chyba wszystkiego po trochu.
Mhm. A czasami te pytania nie muszą mieć takiej jasnej, namacalnej op- odpowiedzi, ale tak sobie też to wyobrażam, że ten film gdzieś jest tutaj między nami i e, pom- pomaga nam się jakby spotkać.
Mhm.
E, Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę e, i dziękuję Ci też za ten film.
Mhm.
Trzymam kciuki oczywiście za, e, za konkurs i za kolejne projekty. Em, I przede wszystkim wszystkiego dobrego i dużo zdrowia.
Nawzajem, dziękuję. <chuckles>
Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz. Pozdrawiam.